No więc witam, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym od długiego, długiego, długiego czasu odcinku Kijowych Broni. A ten odcinek, ten filmik jeszcze nie będzie takim typowym odcinkiem Kijowych Broni, czyli nie będziemy recenzować nic, a będzie takim jakby przygotowaniem gruntu, takim sprawdzeniem, czy, czy, czy dalsza praca ma sens, gdyż jak pewnie <laughs> zdążyliście zauważyć, od paru miesięcy, bodajże pół roku nawet, nie było żadnych odcinków. A pierwotnym powodem tego było to, że nie miałem golda, nie miałem kasy na golda, nie miałem ochoty właściwie wydawać, a pieniędzy na golda, jakoś granie na Xboxie po prostu znudziło mi się w, na pewien okres czasu. E, I wtedy przyszła, przyszła taka myśl, że, że wszedłem na Allegro i sprawdziłem, po ile są kody czterdziestoośmiogodzinne na, na Xbox Live Gold. No i wyszło, że są dosyć tanie, więc właściwie czemu ich nie kupować. I od jakiegoś czasu lecę na tych kodach i jest to całkiem dobra inwestycja, więc, więc gram na multi. Jakby ten pierwszy powód, ten główny powód, dla którego nie grałem na multi, dla którego a, zaniechałem kijowe bronie, stracił się, zniknął. E, więc zapytacie pewnie się teraz, dlaczego, dlaczego mimo to nie ma odcinków. E, drugim powodem było to, że chciałem się poświęcić bardziej mojej drugiej i trzeciej pasji, czyli, czyli filmowaniu i, i fotografii. Czymś, co, co zaczęło się jakiś czas temu i, i naprawdę bardzo ładnie kwitnie. A, i, i to mi jakby zabierało cały czas i, i zabierało mi też ochotę na nagrywanie, bo jak się wracało zmęczonym do domu i tak dalej, to, to zwyczajnie nie było, nie było w tym sensu. No i jeszcze jednym powodem było to, że straciłem jakby, hmm, straciłem wiarę w to, że ktokolwiek chce oglądać gameplaye w, w, w S D, czy straciłem, straciłem nadzieję jakby, że to ma jeszcze sens, bo pomimo tego, że, że wiedziałem jakby, że y, jakość filmiku nie jest w tym, co robię, najważniejsza, tylko jest najważniejsze moje recenzje i to te statystyki, to o czym ja mówię, to jednak y, jakość filmu też miała jakieś tam znaczenie i, i po prostu na tą chwilę myślałem, że ona jest za mała, a, a jeżeli <laughs> nie było mnie stać na golda rocznego, to tym bardziej nie stać mnie na nagrywarkę H D i, i no po prostu, po prostu nie mogę sobie na to pozwolić. To, co teraz oglądacie, to jest gameplay nagrany. Na początku nagrywany był Dazzlem, czyli mogliście się przekonać na temat tego, jak ta jakość, jaka ta jakość była i jaka ta jakość może być nadal. Natomiast teraz oglądacie gameplay z, y, nagrywany lustrzanką, po prostu wcelowany w, w monitor.
i, i tam parę, parę dynksów pozmienianych, żeby to jakoś wyglądało. No i tutaj jest moje pierwsze pytanie, czy, czy takie nagrywanie ma sens, czy jednak te Full H D trochę takie nie do końca, bo jednak nagrywanie ekranu to nie to samo, co zrzucanie bezpośredniego obrazu z konsoli. Ale czy te Full H D ma, ma sens? Czy to jest na tyle lepsza jakość w oglądaniu niż Dazzlem, że, że chcielibyście coś takiego zachować? Bo nagrywanie Dazzlem jest z jednej strony łatwiejsze i, i, i z jednej strony trudniejsze, gdyż łatwiejsze, bo, bo mogę nagrywać, nie wiem, pięć godzin bez przerwy i nic mi się nie stanie, bo, bo pliki są strasznie małe po kompresji w DivXem. Natomiast gorsze, bo muszę przełączać e, Xboxa w S D, a, a granie w S D na dwudziestu iluś tam calowym monitorze jest e, tragedią i przeciwników po prostu nie widać, więc się strzela w, w te, w te takie trójkąciki nad ich głowami, bo, bo je, bo je widać, bo są pomarańczowe. Natomiast nagrywanie lustrzanką ma takie plusy, że jest lepsza jakość i że można grać Full H D, a minusem jest, minus jest taki, że mam dosyć mało, małą możliwość e, czasową nagrywania, w sensie mogę nagrać powiedzmy, nie wiem, godzinę max i to jeszcze z przerwami co dwadzieścia minut. Powiedzmy te przerwy wychodziłyby tak co, co mecz w Battlefielda. Natomiast e, mógłbym nagrać tylko trzy mecze po, po, po na przykład <laughs> trzy mecze po prostu, więc e, no to jest też jakiś minus. Natomiast jest, chyba jestem w stanie się poświęcić i po prostu e, jeżeli, jeżeli ta jakość dla was jest od, odpowiednia, to będziemy tak robić, a jeżeli nie, to będziemy nagrywać Dazzlem. Więc tutaj jest moje pierwsze pytanie. Moje drugie pytanie jest to, czy w ogóle, bo, bo czy, czy, czy w ogóle jakby jest sens, żebym ja to dalej robił. A jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony tym, ile, ile Kijowe Bronie miało wyświetleń, ile cały mój kanał miał wyświetleń, bo on nie był jakoś gorąco, mocno, ostro promowany, a tych wyświetleń było naprawdę dużo. E, wiem, że pewnie setki innych youtuberów robi to samo, zagranicznych czy polskich i tak dalej, no ale mimo wszystko e, tysiąc, dwa tysiące, trzy tysiące wyświetleń to jest dla mnie coś, coś niesamowitego. Może, <laughs> może wy się zdziwicie, bo, bo to w skali YouTube'owej są grosze powiedzmy, ale dla mnie to jest naprawdę coś. I, i, i miło się dostaje na przykład takie wiadomości na Xbox Live, że ktoś pisze i się pyta, czy będą mieć kijowe bronie, bo mu się podobały i, <laughs> i czy można na to liczyć. A, i, i to jest moje drugie pytanie, czy po prostu chcecie, żeby to dalej, żebym ja to dalej robił. No i moim trzecim pytaniem jest, yy, znaczy moim trzecim oświadczeniem jakby jest to, że Black Ops dwa nie dokończę. Yy, z prostej przyczyny, nie wiem jak się już w niego gra, nie znam obecnych statystyk i jakoś nie chcę już do tego wracać.
Jedyne, co moglibyśmy robić, co teraz mam na tapecie, to Battlefield cztery. Zaczęlibyśmy sobie wszystkie bronie ogarniać i tak dalej, dodatki, pojazdy, tego jest w pieruny i nie sądzę, żebyśmy się szybko z tym uporali. A więc, więc Battlefield cztery byłby zrobiony. Oczywiście pistolety, potem, potem dodatki, karabiny i tak dalej. Po kolei wszystko byśmy sobie robili. Także to tyle, jeżeli, jeżeli chodzi o, o, o to, co chciałem powiedzieć. Czekam na, na jakiś odzew z waszej strony, a, bo jeżeli <laughs> nie będzie żadnego, a będą tylko wyświetlenia, albo, albo nawet wyświetleń nie będzie, to, to nie ma sensu, żebym ja to robił. A jeżeli będzie, to, to będę <laughs> robił. W każdym razie to już tyle z mojej strony. Ja się z wami żegnam. Cześć.